Cześć. W Formule 1 liczy się każdy ułamek sekundy na okrążeniu i każdy gram masy bolidu. By osiągnąć sukces, trzeba maksymalnie wykorzystać cudze błędy i unikać popełniania własnych, a także odnajdywać się w świecie głodnych sensacji mediów. A czasami trzeba się zamknąć w kibelku, żeby kolega z zespołu nie mógł przed kwalifikacjami do wyścigu osuszyć ziemniaczków. Kocham eufemizmy. Albo przekonać kierowcę, że miał popsuty bolid i wcale nie był po prostu wolniejszy od kolegi zespołu, żeby się nie załamał psychicznie. Albo zmylić przeciwników przy pomocy komunikatów radiowych. Można też z czystej złośliwości wkurzyć maniaka porządku ostentacyjnym spożywaniem owocu śliwy. Dzisiaj będzie o sztuczkach i gierkach psychologicznych w F1. I klasycznie jakąś ich część ominę, bo planowana długość materiału to kilka, kilkanaście minut, a nie godzin. No i kilka z tych sztuczek nie jest do końca psychologicznych, ale i tak o nich wspomnę, bo uznałem, że są ciekawe. Michael Schumacher słynął ze swojego kompetytywnego podejścia do wyścigów. Wygrać za wszelką cenę, naginać przepisy i walczyć o każdą pozycję. Ale legendarny Niemiec walczył także poza torem. Gdy na ostatnim etapie swojej kariery jeździł w Mercedesie, jego zespołowym kolegą był jego młodszy i mniej doświadczony rodak, Nico Rosberg. Miał on okazję wielokrotnie paść ofiarą psychologicznych zagrywek Schumiego. Zresztą w swoim podcaście Nico nawet nazwał Michaela Mr. Mind Games. Chyba najbardziej znanym i najbardziej zabawnym trikiem Schumachera jest trik toaletowy. Tak, przyszliście posłuchać o wyścigach, a ja gadam o kibelkach. Podczas jednego z Grand Prix Monaco Schumacher zamknął się w toalecie, a skorzystać ze świątyni zadumy chciał także i Nico. I warto dodać, że każdy zespół miał do dyspozycji jedną toaletę, więc nie było za bardzo alternatywy. Schumacher ignorował próby dobijania się do środka i wyszedł dopiero minutę przed kwalifikacjami, by samemu na nie zdążyć i uniemożliwić to zespołowemu koledze. Nie trudno zgadnąć, jak zestresowany i spanikowany był wtedy młodszy Niemiec. I w akcie desperacji wspomógł się pobliskim wiaderkiem. W sensie do niego naszczał. Rosberg zrewanżował się przy okazji Grand Prix Abu Dhabi przez zaparkowanie swojego samochodu za samochodem Michaela, by ten nie mógł wyjechać od razu po wyścigu. I zupełnym przypadkiem Nico zapomniał do niego kluczy. Michael przechadzał się także po garażu bez koszulki, by niczym goryl pokazywać, kto jest bardziej potężny. Schumacher był umięśniony dzięki intensywnym treningom i restrykcyjnej diecie, a Rosberg był z wyglądu po prostu szczupły. I przy okazji, Michael miał wtedy ponad 40 lat. Podczas wywiadów Czerwony Baron ignorował zupełnie Nico, poza małymi wyjątkami typu prankowanie go z pomocą Sebastiana Vettela, i nawet o nim nie wspominał. Do tego przez jakiś czas strategie wyścigowe Nico były omawiane z Michaelem, mimo że Rosberg był w tym samym pokoju. Inżynier zupełnie go olewał i konsultował się tylko z Schumacherem. I dopiero gdy Nico zwrócił na to uwagę, sytuacja uległa zmianie na jego korzyść. Schumacher nie był jedynym kierowcą wykorzystującym rozmaite triki. Korzystał z nich inny mistrz świata, Nigel Mansell. W przeciwieństwie do swojego zespołowego kolegi, Riccardo Patrese, nie przykładał się do treningów i jadł, a w sumie żarł, sporo jedzenia. Kiedy na początku sezonu 1992 ogłoszono, że kierowcy będą ważeni, postanowił to wykorzystać do zdemotywowania swojego kolegi. Nie zmieniał swojej diety, ale dzień przed ważeniem nic nie jadł, odwadniał się i pozbył się także wyściółki butów i kasku. I tak wąsaty brytyjski ponczuś okazał się o pół kilograma lżejszy od wysportowanego Włocha, któremu bardzo to siadło na psychice. Poza tym Mansell brał udział w dwóch odprawach technicznych.
Jednej oficjalnej, gdzie starał się nakierować mechaników kolegi na zły dobór ustawień bolidu, i nieoficjalnej, gdzie rozmawiając tylko ze swoim inżynierem, mówił, jak naprawdę zachowuje się auto na torze i co należy poprawić. Dodatkowo po treningowych przejazdach zmieniał w swoim bolidzie ustawienia pokręteł wysokości jazdy, bo te nie były zapisywane w telemetrii. Jako że zwykle był szybszy od swojego kolegi, to jego ustawienia były stosowane w drugim bolidzie, by polepszyć jego osiągi. Innym razem zapytany przez dyrektora technicznego, jak jest w stanie tak szybko jechać w szykanie na Monzy, powiedział, że gdy zbliża się do krawężnika, blokuje kierownicę, wsadzając dłoń między nią a nadwozie i dzięki zredukowaniu odbijania kierownicy uzyskuje bardziej płynny i ciaśniejszy tor jazdy. Jeśli uważacie, że to wytłumaczenie brzmi debilnie, no to macie rację. Gdy inżynier przekazał tę poradę Riccardo Patrese, ten po zastosowaniu jej na trzech okrążeniach wrócił do garażu z zakrwawionymi knykciami. Jedziemy z kolejnym mistrzem świata. Trudno mi zweryfikować, na ile to jest prawda, bo opieram się tylko na jednej wypowiedzi Alana Prosta, ale według jego słów, gdy jeździł z Senną w McLarenie, niektóre silniki przyjeżdżające z Japonii były oznaczone jako Special for Ayrton. I tak przy okazji technicznie to się wymawia Ayrton, ale no łatwiej mi wymawiać Ayrton, więc przy tym zostańmy, dobra? Wracając do tematu. Nie wiadomo, czy były to jakieś lepsze egzemplarze, bardziej wytrzymałe, z większą mocą, czy po prostu miały skonsternować Alana. Ale nawet taka mała wątpliwość, ziarenko niepewności może mieszać w głowie. Jeśli jesteśmy przy Sennie i małych detalach, to wpływ na zachowanie rywali może mieć także reputacja danego kierowcy, na przykład jako agresywnego i chcącego wygrać za wszelką cenę. Walcząc z tym lepszym Verstappenem, lepszym Senną i najlepszym Schumacherem, spodziewasz się ostrej walki i czasami odpuścisz, by się nie rozbić i nie zostać wypchniętym z toru albo na ścianę. Możesz też się bać personifikacji bezmyślności w postaci Nikity Mazepina, którego strach wyprzedzać nawet na prostej. A walcząc z takim Bottasem, który zostawia zwykle dużo miejsca, raczej pozwolisz sobie na więcej. A teraz opowiem wam o kierowcy z obecnej stawki, który jest od dawna znany ze swoich gierek i sztuczek. Fernando Alonso, bo o nim mowa, w jednej z zabaw Prawda czy Fałsz przyznał się do okłamywania zespołowych kolegów. Nie chodziło jednak o coś w stylu to nie ja zjadłem twój serniczek, a o detale dotyczące toru. Jako przykład podał sytuację, gdy kierowca odkrywa, że tarka albo krawężnik są zaskakująco przyczepne, ale spytany o to na odprawie technicznej mówi, że jest inaczej. Czyżby inspiracja Mansellem? I ogólnie Alonso to drugi kierowca zaraz po Czerwonym Baronie, który mi przychodzi na myśl w kontekście sztuczek, rozmaitych zagrywek i gierek psychologicznych. Ofiarą jednego z ostatnich trików Fernando padł były zespołowy partner naszego rodaka spod Krakowa. Na ostatnim okrążeniu Grand Prix Australii 2024 goniony przez Russella kierowca z Oviedo przyhamował lekko przed strefą hamowania, potem znowu przyspieszył i dohamował już właściwie do zakrętu. Poskutkowało to tym, że Russell zbliżył się do Nando, tracąc docisk przez brudne powietrze pozostawione przez Hiszpana. Jeden z najlepszych kierowców świata nie potrafił opanować w tej sytuacji bolidu, skasował auto, a sędziowie dowalili Alonso 20 sekund kary. Rozumiecie? Pojechałeś trochę wolniej, może celowo, może nie, kto to wie, nie dotknąłeś bolidu rywala, ale dostajesz karę za to, że ten stracił nad nim panowanie i samemu się rozbił.
Poza tym to nie jest jedyna torowa sztuczka potężnego Hiszpana. Podczas jednego z wyścigów, przejeżdżając po brudnej części toru, czyścił swoją pozycję startową, a gdy przegapił okazję na nagumowanie jej, by mieć lepszą przyczepność, nagumował kawałek toru bezpośrednio przed nią. W McLarenie potrafił też pod koniec kwalifikacji przysnąć na stanowisku do tankowania i zmiany opon, by Lewis Hamilton nie mógł z niego korzystać i nie miał szansy na zrobienie kolejnego kółka, szantażował szefa zespołu i przekazywał koperty z gotówką swoim mechanikom, olewając tych pracujących przy bolidzie Lewisa. Za czasów jazdy w nieśmiesznym cyrku zwanym Alpine, na starcie Grand Prix Rosji uniknął ryzyka kolizji w pierwszym zakręcie, wyjeżdżając poza tor, by wrócić na niego za zakrętem, utrzymując swoją pozycję. I cały ten manewr był zgodny z przepisami. Zdarzyło mu się też z czystej złośliwości zajadać dorodną brzoskwinią w towarzystwie Rona Dennisa, który był szefem McLarena, gdy jeździł tam Alonso. Nie brzmi to złośliwie, nie? Tylko że Ron Dennis miał obsesję na punkcie porządku i czystości. Na przykład pracownicy McLarena nie mogli mieć kawy na biurku, musieli być gładko ogoleni, perfekcyjnie ubrani, a największy nemezis Dennisa, zaraz po Mosleyu, czyli soczyste owoce, które każdy człowiekokształtny zjadłby trzymając w ręce, musiały być pokrojone sztućcami na małe kawałki i spożywane z ich pomocą z talerza. Tymczasem Alonso trzymał pestkowca w ręce i jadł go wyjątkowo niechlujnie. Owocowy sok spływał mu po brodzie wraz z kawałkami miąższu, a Hiszpan ani myślał go wycierać. No i Ron Dennis gotował się w środku. Nando zawsze wykorzystuje słabości innych i luki w przepisach, a jakby brakowało wam dowodów, że gra w szachy 5D, to podczas Grand Prix Miami w 2023 oglądał sobie w trakcie jazdy transmisję na billboardach i gratulował koledze manewru wyprzedzania. Zarówno kierowcom, jak i zespołom zdarza się blefować, ukrywać intencje, no i zwyczajnie kłamać. Chyba najbardziej znanym i memogenicznym przykładem są słynne opony Lewisa Hamiltona. Lewis przekazuje przez radio słynny komunikat My tires are gone, po czym zwiększa tempo i jest w stanie na tych przepadniętych oponach uzyskać najszybsze okrążenie w wyścigu. No i są dwa wytłumaczenia. Jedno takie techniczne, a drugie na zasadzie chłopskiego rozumu. Technicznie opony mogą być w danym momencie przegrzane lub za zimne, albo pokryte pęcherzami, a Lewis po prostu się orientuje, o co chodzi i doprowadza je do właściwej temperatury, albo zdziera warstwę pęcherzy. Chłopski rozum i spostrzegawczość fanów podpowiadają, że przymiotnik, którym Lewis określa opony, może być kodem. Za czasów jego jazdy w McLarenie można było usłyszeć Tires are finished, na przykład podczas Grand Prix Abu Dhabi 2010, gdzie miał rzeczywiście problem z oponami. Zdarzało mu się także powiedzieć Tires are dead. Mogą to być jakieś warianty, które znaczą to samo dla postronnych, ale inżynier wie co i jak. Albo to zwyczajna próba wkręcenia przeciwników, na którą już chyba nikt się nie nabiera. Zresztą Lewis mówił o tym w wywiadzie, że po prostu kłamał na temat stanu opon, żeby zmylić rywali, ale musiał uważać, żeby też nie wkręcić swojego zespołu. Także może coś w tym być. Albo bredzę. Innym oponiarskim blefem są próby zmylenia rywali przy pitstopach wychodzące od pitwallu. Inżynier zwykle przekazuje kierowcy, że ma zjechać i w ostatniej chwili cofa swoje polecenie. By uwiarygodnić fortel, mechanicy przygotowują opony, wychodzą z nimi z garażu, ale po chwili do niego wracają. Czasami mechanicy wychodzą nawet, gdy nie ma fałszywego komunikatu na radiu. Wszystko to ma na celu sprowokowanie innych zespołów do jakiejś reakcji, która okazuje się niekorzystna. Poza torem także miejsce mają różne rozgrywki. Bardzo fajnie jest posługiwać się argumentem bezpieczeństwa, by pod jego pretekstem realizować swoje cele.
Schemat zwykle wygląda tak. Jeden zespół opracowuje coś, co daje mu przewagę, reszta to odkrywa, próbuje wprowadzić u siebie i jeśli nie jest w stanie, to zgłasza protest, bo nielegalne, bo niebezpieczne i ten pierwszy zespół traci przewagę. Zamiast protestowania można też wysłać zapytanie do FIA, czy można zgodnie z regulaminem wprowadzić to i tamto. FIA zwykle odpowiada, że nie można i wydaje dyrektywę, która doprecyzowuje konkretne fragmenty regulaminu. W ten sposób w 2019 silnikowe kombinacje Ferrari ukróciło dochodzenie Mercedesa i Red Bulla, zakończone wysłaniem zapytania do FIA. I nagle po doprecyzowaniu przepisów Ferrari zrobiło się wolne. Wspaniała troska o fair play, która wcale nie miała drugiego dna. W 2021, gdy Mercedes walczył o mistrzostwo z Red Bullem, ten pierwszy próbował poprawić swoje pitstopy, które były dalekie od ideału, w przeciwieństwie do pitstopów Red Bulla. Próbowali ulepszyć ekwipunek, nie pykło, więc zgłosili swoje obawy dotyczące bezpieczeństwa pitstopów do FIA, która je poprawiła. Czytaj, spowolnili wszystkich, a w szczególności Red Bulla. W 2022 problemem Mercedesa były podskakujące bolidy. Na początku sezonu wszystkie zespoły musiały się mierzyć z tym skutkiem ubocznym efektu przyziemienia, ale większość sobie poradziła. Ale nie Mercedes, który w dodatku już nie miał tak potężnego silnika jak w poprzednich latach, który pozwoliłby rekompensować niedoróbki bolidu. Jednak był prosty sposób, by podskakiwanie zniknęło od ręki. Podniesienie zawieszenia. No ale to by kosztowało osiągi. Więc kierowcy Mercedesa skarżyli się na ból pleców po wyścigach, szef zespołu Toto podkreślał, że ta sytuacja jest niebezpieczna i że trzeba temu zaradzić. No ale oczywiście nie przez podnoszenie zawieszenia, bo wtedy stracimy tylko my, tylko przez zmianę regulacji, by stracili wszyscy. No a my może nawet zyskamy. Więc zaczekali, aż FIA wydało dyrektywę techniczną mającą na celu ograniczenie skoczności bolidów, bo bezpieczeństwo i tak dalej. Wspaniały to miało efekt, bo Max jeżdżący w Red Bullu jeszcze bardziej odjechał Ferrari, a Mercedes dalej był w tyle. F1 nie jest wolna od gierek nawet na testach przedsezonowych. W trakcie ich trwania zespoły ukrywają swój prawdziwy potencjał. Robią to poprzez tankowanie bolidów pod korek, dodawanie do nich balastu, odpuszczanie w niektórych zakrętach albo specyficzne ustawienie. Czasami niektóre zespoły, zwłaszcza te najwolniejsze, robią coś przeciwnego. Starają się uzyskać najlepsze czasy podczas testów. Robią to, by pokazać sponsorom, którzy się nie do końca znają na F1, że mają potencjał, bo przecież są najszybsi. Oczywiście reszta stawki i fani F1 na to się nie nabierają, ale prasa robi z tych wyników zazwyczaj sensację na miarę wizyty papieża Polaka w Polsce. Więc darmowy marketing. Z drugiej strony triki psychologiczne mogą być pozytywne. Pierwszym przykładem, który przychodzi mi do głowy, jest Sebastian Vettel za czasów Red Bulla. Nie dopuszczał on do siebie myśli, że mógł popełnić błąd, jechać za wolno i szukał winy we wszystkim, tylko nie w sobie i w swojej jeździe. Do tego mocno się wkurzał, gdy strategia wyścigowa nie wypaliła i tak dalej. I w ogóle jakim prawem ten postarzały szofer z krainy kangurów mógł wykręcać lepsze czasy od niego? Przecież to on jest szybszy. I choć brzmi to komicznie, to niestety z Sebem musiano obchodzić się jak z jajkiem, bo inaczej chłopaczynie siadała psycha. Po Grand Prix Monaco 2010 szef zespołu, Christian Horner, i doradzający Red Bullowi koszmar młodych kierowców w postaci Helmuta Marko wmawiali Sebowi, że drugi z rzędu wyścig, w którym przegrał ze swoim kolegą zespołu, to nie wina jego kiepskiej formy czy przewaga szybkiego Mareczka, tylko uszkodzone nadwozie w bolidzie Vettela.
Innym sposobem na podniesienie morale kierowcy jest motywowanie go przez radio. Uczynił tak choćby polski Austriak Toto Wolff, zagrzewając do walki Valtteriego Bottasa podczas Grand Prix Portugalii w 21, by ten dogonił Maxa Verstappena. Spoiler, nie zadziałało. A Wolff miał zastanowić się, czy warto podejmować takie działania w przyszłości. No ale chociaż Bottasowi wsparcie szefa sprawiło przyjemność. Psychologiczne triki Torgera Wolffa nie ograniczają się jednak tylko do toru. Nauczył on Fina metody zwanej enemy building, co przetłumaczyłbym jako tworzenie wroga. Polega ona na tym, że w portfelu, kalendarzu czy na pulpicie komputera umieszcza się zdjęcie kogoś znienawidzonego, by przy braku motywacji popatrzeć na jego kaprawy ryjec i odczuć potrzebę udowodnienia tej osobie, że jest się super, wspaniałym i tak dalej. I to by było na tyle. Jak widzicie, to, co się dzieje na torze, stanowi tylko mały wycinek królowej motorsportu. Masa zakulisowych rozgrywek i podstępów pokazuje, że na drodze do mistrzostwa trzeba korzystać z każdej okazji na zdobycie przewagi. W opisie jak zwykle czekają na Was ciekawe linki. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i zwyczajowo zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki czy komentarza. Miłego dnia i do następnego.